Pod Siemiatyczami we wsi Leszczków na Białostoczyźnie Kazimierz Wielogórski prowadzi nietypowe jak na polską wieś gospodarstwo. Zbudowana według najnowszych wzorów i wymagań owcza ferma hodowlana. Automatyczne poidła, zmechanizowana dostawa paszy. Hodowla owiec nie była w Polsce zbyt popularna poza rejonami podgórskimi. Dziś przyszła znakomita koniunktura, prawdziwie owczy pęd, wysokie ceny skupu wełny, skóry i żywca. W Leszczkach jest już dziś sto sześćdziesiąt owiec i osiemdziesiąt jagniąt. Całe gospodarstwo prowadzi rolniczo-rodzinny zespół Kazimierz Wielogórski i jego dwóch synów. Obok gotowej już owczarni rośnie budynek na narzędzia i maszyny.